Kochani, e, dzisiaj będą e, ulubieńcy z ostatnich miesięcy, czyli z lipca i sierpnia. To będą książki, e, jeden serial i kilka dodatków. E, tak się to zebrało z dwóch miesięcy, bo ostatnio e, miałam dużo pracy, dużo gdzieś tam wyjeżdżałam cały czas i e, nie miałam za bardzo czasu, e, żeby coś obejrzeć albo przeczytać e, i potem Wam o tym opowiedzieć. W każdym razie zaczniemy od książek. Pierwsza to jest Fashion Babylon. I to jest cała taka seria e, różnych e, książek właśnie e, Babylon, jednej autorki, która odkrywa kulisy mm, różnych dziedzin. To są linie lotnicze, hotele, branża muzyczna, a w tej książce opisuje kulisy mody. I od razu Wam powiem, że według mnie to jest książka taka bardziej e, powyżej osiemnastu lat, bo dużo w niej e, narkotyków, alkoholu, anoreksji, e, papierosów, imprez i różnych rzeczy, które dzieją się w świecie mody. To jest książka napisana przez e, tą autorkę oraz e, jak gdyby grono anonimowych ludzi, których ona gdzieś tam przepytała i którzy opowiedzieli jej prawdziwe historie, tak przynajmniej ona twierdzi. Powieść e, opowiada historię projektantki, która jest wymyśloną postacią, natomiast e, jak twierdzi autorka, wszystkie postacie, które e, ona spotyka, e, z którymi rozmawia, pracuje i tak dalej, to są e, prawdziwe osoby ze świata mody, oczywiście nazwane inaczej, ale e, podobno to są prawdziwe postacie. I właśnie ona opisuje o tym, jak to modelki się głodzą tygodniami przed pokazami, a ja o mega imprezach y, y, suto y, zakrapianych alkoholem, gdzie też są narkotyki, o tym, y, jak wyglądają tygodnie mody, y, o tym, jak projektanci kupują y, gotowe ubrania vintage i wycinają metki i wrzucają na pokaz, y, albo kupują nawet w sieciówkach i, i wrzucają na pokaz jako swoje, albo tylko je trochę przerabiają i pokazują jako swoje. Czyli całe jakieś takie brudne zakamarki branży modowej znajdziecie w tej książce, więc jeżeli pasjonuje Was świat mody yy, i chcecie o tym, o tym yy, poczytać właśnie o, o pieniądzach, które za tym stoją, o yy, układach, układzikach, o tym, jak powstają kolekcje, jak to się wszystko dzieje, to jest to bardzo y, ciekawa lektura, także jeżeli macie ochotę, ja Wam wszystko podlinkuję y, na dole. Mm. Druga rzecz, którą chciałam Wam pokazać, to jest taka książka. Nazywa się Gotuj i chudnij.
Szybko i łatwo. I tak jak wiecie, ja jestem przeciwniczką jakichś e, diet, e, głodzenia się i tak dalej. A uważam, że ta książka jest taka całkiem e, sensowna. Jest podzielona na, jest podzielona na różne, e, różne rozdziały. Tam jest na przykład śniadanie, kurczak, desery, nie wiem, sałatki, kanapki, e, potrawy z jajek i tak dalej. E, I wszystko jest e, fajnie opisane, ile Wam to zajmie czasu, ile dana potrawa ma kalorii, jak to zrobić. Są tu też różne porady, co, co, co możemy zrobić na przykład w wersji wegetariańskiej tego dania, albo czego użyć, żeby to danie było zdrowsze i tak dalej, i tak dalej. I naprawdę też te dania nie są jakieś bardzo wyszukane, ale są smaczne. Naprawdę to nie jest, nie wiem, to nie jest żadna owsianka na wodzie, ani żadne jakieś takie okropne rzeczy. E, tylko to są naprawdę bardzo, bardzo, o na przykład e, lasagna z owocami morza, burgery po luizjańsku, kebab z jagnięciny z warzywnym sosem, czyli naprawdę takie um, rzeczy, które brzmią bardzo apetycznie, a, a są e, opisane w taki sposób, że wyjdzie Wam z tego e, dietetyczne danie. Ja postaram się Wam też na moim drugim kanale Szusz Gotuje e, coś wybrać i ugotować z tej książki, bo jest tu dużo naprawdę fajnych i takich prostych przepisów. Niektóre są, tak jak mówię, niektóre to są omlet z ziołami z własnego ogródka, czyli jakieś banalne przepisy dla kogoś, kto zupełnie nie umie gotować. Niektóre są bardziej wyszukane, są też lunche na wynos, czyli jakieś rzeczy, które możecie sobie zrobić i zabrać do pracy. Ehm, Także, tak jak mówię, są, no jest też na przykład wrap z krewetkami. Są od bardzo prostych przepisów, które każda z Was może zrobić, nawet jeżeli nie umie gotować, po jakieś bardziej wyszukane, jeżeli lubicie bardziej jakąś egzotyczną i wyszukaną kuchnię, a jesteście na diecie, to, to w tej książce na pewno znajdziecie dużo fajnych e, przepisów. E, więc ta książka, jest jeszcze druga część. E, drugiej części nie mam, ale widziałam, że jest jeszcze e, druga część tej książki wyszła. I ostatnia książka to jest e, Sztuka wywiadu, lekcje mistrza. I to jest książka, która nawet jeżeli nie jesteście e, ani nie macie zamiaru być dziennikarzami, to naprawdę czyta się ją niesamowicie, tak jak bardzo ciekawą e, powieść. Pojawia się tu bardzo dużo znanych ludzi. E, sam autor e, Pisze jak gdyby, to nie jest, nie jest napisane jak poradnik, ale to właściwie się czyta jak powieść, łatwo, lekko i przyjemnie i myślę, że te porady, które tu są zawarte, e, przydadzą Wam się nie tylko, przydadzą się nie tylko dziennikarzom, którzy przeprowadzają wywiad, ale również ludziom e, w życiu codziennym, jak rozmawiać z innymi ludźmi, jak ich przekonać do tego, żeby się przed nami otworzyli, żeby nam coś odpowiedzieli, opowiedzieli, żeby nam zaufali, e, żeby nas może trochę bardziej polubili. Więc e, bardzo, bardzo ciekawa e, pozycja. Jeżeli e, interesuje Was e, coś takiego, to bardzo Wam polecam, bo naprawdę bardzo fajnie e, napisana książka. Tutaj macie całą listę sławnych osób, które przewijają się w tej książce i to jest e, Robert De Niro, <clears throat> e, Jean-Claude Van Damme, Halle Berry, Drew Barrymore, Sharon Stone, Al Pacino, Harrison Ford, Mel Gibson, Anthony Hopkins, um, przelatuję teraz Angelina Jolie, Roman Polański, um, Oprah Winfrey, Alfred Hitchcock, Muhammad Ali, Tom Cruise, Jack Nicholson, Luciano Pavarotti, Mike Tyson, Woody Allen, Jennifer Aniston, George Bush i Marilyn Monroe. <laughs> Także y, naprawdę jest tu wiele ciekawych historii, super napisanych i też jest to taka książka bardzo motywująca do działania. Y, <clears throat> także y, serdecznie Wam polecam, bardzo ciekawa lektura. Jeżeli chodzi o filmy, to mam dla Was e, tylko jeden i to nawet nie film, ale serial. To jest, e, serial nazywa się Mildred Pierce i to jest seri- taki mini serial w pięciu odcinkach, więc jeżeli e, nie lubicie seriali, e, nie chcecie się wciągnąć i ich oglądać e, tygodniami, to to jest e, <clears throat> taka przygoda na kilka wieczorów. E, I to jest... E, serial z Kate Winslet w roli głównej. E, on był nominowany do Oscara, wyprodukowany przez H B O. Jeżeli chcecie um, zobaczyć historię kobiety, która e, jest w bardzo ciężkiej sytuacji, ale jest bardzo silna, nie poddaje się, potrafi walczyć i osiągać e, zamierzony cel, nie poddaje się, a przy tym jest e, dumna, zachowuje klasę i, i nie pozwala się złamać, to naprawdę, jeżeli chcecie pooglądać coś o silnych kobietach, e, to, to jest, to jest właśnie serial dla Was. Jest niesamowity. E, Ja już dawno chciałam go zobaczyć, ostatnio go właśnie znalazłam w Empiku.
E, I niesamowicie e, budująca, ale też gorzka i cierpka historia o tym, e, że nawet kiedy się osiągnie sukces, to też nie do końca los nam <laughs> zawsze sprzyja. Nie chcę tutaj e, zdradzać Wam <clears throat> do końca historii. W każdym razie e, naprawdę historia silnej, silnej, e, zaradnej, dumnej kobiety z klasą, która nie poddawała się mimo wszelkich e, przeciwieństw, e, które napotkała na swojej drodze. Mm. Dlatego ja Wam, ja Wam serdecznie polecam. Nie jest to <laughs> komedia, nie jest to miła historyjka, um, ale dla mnie na pewno no, taki, taki film, czy tam serial, który pozostaje gdzieś tam z tyłu głowy i daje do myślenia. Także jeżeli macie ochotę, to ja Wam serdecznie polecam Mildred Pierce. A jeżeli chodzi o <laughs> dodatki, bo też mnie prosicie, żebym dołączała takie zwykłe, codzienne <laughs> rzeczy, które lubiłam, no to oczywiście <clears throat> moja torba z Parfois z e, pieskiem i z kością, którą Wam już pokazywałam w kilku outfitach i tak samo jak ja ją pokochali, pokochałyście właściwie i dużo dziewczyn mi pisało, że kupiło sobie też e, te torby. E, także no, ja ją męczę cały czas, noszę do wszystkiego i bardzo, bardzo ją lubię. Oczywiście, że najfajniejszym elementem torebki jest <laughs> pies i kość. No i kolor złoty, jak widzicie, e, wszystko co złote. Ja kiedyś lubiłam tylko, tylko i wyłącznie srebro. E, teraz mam straszną fazę na złoto. Kiedyś miałam wcześniej, znaczy wcześniej miałam tylko właściwie złoty zegarek. Teraz też lubię złotą biżuterię i te dwa pierścionki z Dyberg Kern, bo mnie poprawiliście, że tak się to wymawia. Taki czarny i tą obrączkę. No i e, właśnie ten mój sweter, który też ostatnio e, uwielbiam, cały czas noszę, muszę Wam zrobić jakiś outfit z nim, żeby się pokazać e, w całości. Mm. I co? Aha, no i ulubieńcem oczywiście też jest e, mój tatuaż Never Give Up, który prosicie, żebym pokazała, już Wam pokazywałam w ulubieńcach. I w ogóle jest mi ciężko go tak dobrze pokazać. Zrobiłam Wam zdjęcie i wrzuciłam na Facebooka, także jeżeli macie ochotę <laughs> zobaczyć, to wejdźcie sobie na Facebooka. No i co? To by było na tyle. Piszcie, jakie Wy ostatnio ciekawe książki albo filmy widziałyście lub widzieliście. Bardzo chętnie e, poczytam i usłyszę e, może jakieś porady, co ja powinnam e, zobaczyć albo przeczytać. No i co? Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!